Cześć kochani, witam Was w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam przepis na pyszną szwedzką sałatkę śledziową z buraczkami. Sałatkę, którą przygotowuję często na Wigilię, która jednak nadaje się świetnie również na innego rodzaju okazje i imprezy. Jest bardzo smaczna, polecam Wam ją bardzo i pozwólcie, że pokażę Wam, jak ją zrobić.
Ok, do sałatki zużyję gotowane buraczki. Tutaj mam sześć małych buraczków. Jeżeli macie średnie buraki, proponuję dodać trzy lub cztery. Oczywiście będą potrzebne płaty śledziowe. Ja mam ich tutaj trzy. Moje są z oliwy. Możecie użyć tych z octu. Śledzi również możecie dać więcej lub mniej, w zależności od waszego gustu. Będzie nam potrzebna również pół łyżki oliwy. Ja wykorzystam tą, w której były śledzie. Następnie potrzebować będziemy łyżkę kaparów, dwie łyżki majonezu, cztery łyżki kwaśnej śmietany, pół łyżeczki chrzanu. Dodatkowo zużyję dwa jabłka, pół łyżki soku z cytryny, czerwoną cebulkę. Ilość cebuli zależy od Was. Ja wykorzystam prawdopodobnie trzy czwarte tej cebuli, którą tutaj mam. Z przypraw dodam tylko trochę pieprzu. Sałatkę rozpocznę od obrania i pokrojenia w kostkę cebuli i jabłek oraz pokroję w kostkę również buraczki. Do sałatki dodaję pokrojone śledzie wraz z oliwą. Do sałatki również dodaję kapary. W misce wymieszam majonez, śmietanę, chrzan. Dodam trochę soku z cytryny. Dodaję trochę pieprzu i całość wymieszam ze sobą. Całość polewam przygotowanym sosem i dobrze ze sobą wymieszam.
I tak oto szwedzka sałatka śledziowa z buraczkami jest gotowa. Ja swoją przygotowuję głównie z myślą o zbliżających się świętach i Wigilii. Zajmuje ona jednak zaszczytne miejsce na stole również podczas innych okazji, rodzinnych uroczystości czy imprez. Sałatka najlepiej smakuje schłodzona. Powinna odstać przynajmniej trzy godziny w lodówce. Dobrym pomysłem jest również zrobienie jej dzień wcześniej. Bardzo gorąco Wam ją polecam, jest naprawdę smaczna. Ja się z Wami żegnam, do zobaczenia niedługo. Na razie, pa!